Już za niespełna pięćdziesiąt minut na tej trasie w Szpindlerowym Młynie rozpocznie się już ósmy slalom gigant tegorocznego sezonu. Pierwsze siedem za nami. Niesamowita walka. Słyszycie tutaj, jaka jest atmosfera, co się dzieje, coś wspaniałego, coś niesamowitego. My jesteśmy teraz na trybunie przeznaczonej dla narciarzy, czyli jeżeli jeździsz na nartach, możesz tutaj sobie na tę trybunę wejść, oczywiście zakupić odpowiedni listek, jak to Czesi mówią. Jesteśmy mniej więcej w połowie tej oto trasy. Pierwszy Pierwszy przejazd już ustawiony przez amerykański sztab, drugi będzie ustawiany przez Słoweńców i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Walka na pewno będzie bardzo zacięta. Na starcie zgłosiły się, no oczywiście są wszystkie liczące się panie w slalomie gigancie. Jest Julia Scheib, która prowadzi jak na razie w Pucharze Świata i jest bardzo blisko małej kryształowej kuli. Będzie Mikaela Shiffrin, będzie Camille Rast. No oczywiście nie może zabraknąć Maryny, której forma cały czas zwyżkuje. Zaczęła od drugich dziesiątek, a ostatnie już trzy występy, jak pamiętamy, piąte miejsce, następnie siódme i ponownie piąte. Zobaczymy, co dzisiaj ta trasa tutaj nam pokaże. Wydaje się być twarda, mimo że temperatura jest tak zero, minus jeden. Warunki są fajne, choć brakuje trochę słoneczka do atmosfery, ale miejmy nadzieję, że będzie wspaniała walka. I pff, u nas za godzinę, u was już za chwilę. No i my już zaparkowani na parkingu P dwa. Starczyło miejsca, nie trzeba było parkować w Vrchlabí i jechać autobusem, a tych autobusów tutaj naprawdę widzieliśmy sporo, jadąc do Szpindlerowego Młyna. No idziemy teraz ogarniać dalej, aby dostać się pod trasę na Świętym Piotrze. Tam zobacz, jaka trasa, tam, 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 tam. Oh yeah. To tam jest puchar. Jaka ściana.
Trasa robi niesamowite wrażenie. Wchodzimy do środka i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie ciężko zebrać myśli, bo muzyka naparza w niesamowitych decybelach. Chyba trochę za głośno, ale ma być to święto narciarstwa dzisiaj i pewnie takowym będzie. My idziemy szukać jakiejś miejscówy. Tutaj na tej scenie dzisiaj polecą dźwięki Guns N' Roses. To w przerwie między pierwszym a drugim przejazdem. No idziemy, zobaczymy, może uda się jakąś fajną jeszcze miejscówę dorwać. Są kibice Maryny, są kibice Mikaeli Shiffrin, a więc zapowiada się naprawdę wielkie, wielkie święto narciarstwa, a tak wygląda dzisiejsza trasa. Tak wygląda meta, a my tymi wykutymi schodami wspinamy się troszeczkę wyżej.
Three, two, one.
Poszła!
Celkem sto dvacet šest startů v rámci světového poháru, sedmkrát dokázala zvítězit a šestkrát to bylo právě v případě a samozřejmě zaplněná tribuna už ji vidí a dokáže ji vítat v samotném cíli.
Jedzie, jedzie, jest.
Alice Robinson stanoví ten čas, který následně jistě budou pochopit samotného závěru. Vidíme
Která je skutečně ikonou rakouského lyžařského svazu. What a great race for you, Julia Scheib from Austria. She's going to the finish. Julia Scheib, dámy a pánové, se dostává do cíle na druhém místě dvacet.
Druga.
We see that Sarah Hector is in the lead. Can she do it to the very end? She is one of the experienced skiers.
And desperately very close. We can see Sarah Hector, and can she make it? There is obviously Camille Rast in the lead, Julia Scheib second, and we see
O! Pierwsza! Dwie setne! No! Mary! Go!
Švédsko, druhá Camille Rast, třetí Julia Scheib, ale jak průběžným pořadím zamyká Marina Gorčenica Daniel z Polska.
Jest Mary.
Posledního obřáku v italském Kronplatzu.
Dobrze ruszyła.
Okolo tribuny Šárky Strakové. Marina Gorčenica už se dostává sekundu a třicet čtyři setin. A za chvilku ji tady bouřlivým potleskem můžete přivítat.
Dawaj, dawaj!
Marina Gorčenica Daniel from Poland. Now she is crossing the finish line with a time of one minute, one second point nine.
Piąta. Nie jest źle.
Mikaela Shiffrin! Současná největší hvězda světového lyžování. Teď už sto procent naladěná Mikaela Shiffrin. Na druhém místě vítěz setintami ztráty se dostává do té klíčové pasáže a je potřeba držet stopy. Mikaela Shiffrin jede o to, aby se dostala mezi tři nejlepší závodnice. Ztráta třicet osm setin. Oh, ladies and gentlemen, make noise, because we are finishing. Mikaela Shiffrin from United States, currently fourth position. Time. Číslo dvacet dva je v tuto chvíli na osmnáctém místě, čas jedna patnáct šedesát sedm.
I jesteśmy po pierwszym przejeździe. Wielkie emocje na Świętym Piotrze. Jak na razie prowadzi Sara Hector i to jest tylko dwie setne sekundy nad Camille Rast ze Szwajcarii. E, nasza Maryna, świetna postawa, jest na pozycji szóstej. Na pozycji szóstej, sekunda trzydzieści sześć, tam na pewno z tyłu będą atakować. E, O'Brien ma bardzo małą stratę. Zobaczymy, czy to się uda utrzymać, a może zaatakować czwartą Shiffrin czy piątą Molcan. Już niedługo o tym się przekonacie. Będziemy również za chwilę, u nas za godzinę, a u was już za chwilę na ekranach drugi przejazd. Zobaczcie, co można porobić w trakcie przerwy. Można pojeździć na nartach, na takim symulatorze. Tu właśnie ktoś czeka na start. Poszedł jeden skręt, drugi. O, można sobie zrobić fotkę z Mikaelą. Można popatrzeć sobie na najnowszą kolekcję Atomika.
To jeszcze z takich informacji e, logistycznych, e, organizacyjnych, e, gdzie możecie sobie tutaj e, kupić bilety i na jakiej trybunie się znaleźć. Bo tak, można sobie kupić taki G A i sobie wtedy poruszacie się po, w zasadzie po całym terenie oprócz trybun, czyli tam można sobie znaleźć e, fajne, fajne miejsce.
Dámy a pánové, necelá čtvrt hodinka zbývá do startu druhého kola osmého sezónu v letošní sezóně Audi F I S Ski World Cup.
E, jeżeli się oczywiście będzie odpowiednio wcześnie, można sobie pójść wyżej, tam gdzie my byliśmy na pierwszym przejeździe.
Špindlerův dva tisíce dvacet šest naplňuje sociální sítě.
Tam jest też trybuna, trybuna dla narciarzy.
V roli partner na sociálních sítích je samozřejmě společně s námi a my jsme rádi, že přispíváte s hashtagem Špindl dva tisíce dvacet šest na sociální sítě.
Jeżeli chcecie pojeździć sobie na nartach tutaj na tych oto trasach, to tam można się udać na tamtą trybunę. No i dwie trybuny na mecie, czyli e, tamta jest bodajże najdroższa, tam około dwa tysiące dwieście koron e, i piękny widok e, praktycznie na większość trasy, a ta trybuna jest odrobinę tańsza, e, około tysiąc osiemset koron za jeden dzień.
Protože i to pochopitelně dělá skvělý obrázek té úžasné atmosféře, která provází letošní první ze dvou závodů tady ve svatém Petru. Dnes je to tedy obří slalom, zítra je to slalom. Do druhého kola postoupilo tak, jak v technických disciplínách je zvykem ve světovém poháru třicet nejlepších závodnic.
E, nie wiem, czy powiedziałem, e, General Admission to jest koszt czterysta koron.
Velké množství těch lyžařek bylo se startovním číslem poháru ve Dachau. To zelená říka můžeme očekávat útok na
It's the leader of this competition, Sara Hector from Sweden.
Dawaj do nas, dawaj!
Sara Hector will begin as a thirtieth skier, obviously, but it will be the fourth.
Uvidíme, jak se jí bude. We see Wendy Holdener here in the finishing zone. And let me tell you, this is a great we will see. Can she be denied? It's fifth place for Wendy Holdener from Switzerland. Reprezentantka Polska, Maryna Gąsienica Daniel!
Dawaj, Marynka, dawaj!
She was swept, and that's great message just prior to the Olympic Games, because Poland has a great skier for sure. And Maryna Gąsienica Daniel now only one.
Gdzieś. O!
Oh! Doesn't matter, ladies and gentlemen.
Wypadła.
She did all she can. A great performance by her, and thank you so much, Maryna Gąsienica Daniel!
Końcówka. Dawaj!
Ale bude neuvěřitelný závěr. Mikaela Shiffrin bojuje o nejlepší umístění rovným slalom. Dokáže to zvládnout povedlo se bratřímu. Mikaela Shiffrin je tady, Mikaela Shiffrin je druhá.
Ja!
Second place for Mikaela Shiffrin, only five hundredths of a second. But she's celebrating, ladies and gentlemen, Mikaela Shiffrin!
O! Nie będzie pierwsza, chyba. Zobaczymy.
Pierwsza!
That was marvelous, that was brilliant. Ladies and gentlemen, based on the unofficial results of today's Szpindlerów Mlyn two thousand twenty-six Audi F I S Ski World Cup Giant Slalom, we are pleased to present in third place, representing United States, Mikaela Shiffrin!
Uwaga, uwaga.
In second place, representing United States, Paula Moltzan! And on first place, the winner of today's Szpindlerów Mlyn two thousand twenty-six Audi F I S Ski World Cup Giant Slalom, representing Sweden, Sara Hector!
A na sam koniec dopadły mnie problemy z mikrofonem, ale podsumowując, ktoś kiedyś powiedział, że narciarstwo, jazda na nartach jest jak taniec z górą i dzisiaj święty Piotr najlepiej poprowadził Sarę Hector i poprowadził ją do zwycięstwa. Wspaniale też wypadły dwie Amerykanki. Paula Moltzan wskoczyła na drugie miejsce, Mikaela Shiffrin miejsce trzecie. No niestety Maryna Gąsienica-Daniel dzisiaj poszła wa-bank, poszła all in w drugim przejeździe i nie udało się tego przejazdu e, ukończyć, ale e, również Julia Scheib, dotychczasowa liderka, też nie ukończyła tego e, przejazdu, także to świadczy, jak dziewczyny bardzo mocno jechały w tym drugim przejeździe i niestety nie udało się e, dojechać e, do mety. Zawody Pucharu Świata w slalomie gigancie w Szpindlerowym Młynie Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia sześć przechodzą do historii. Słuchajcie, wspaniała atmosfera, niesamowity poziom sportowy, mnóstwo atrakcji, nietuzinkowa organizacja, naprawdę było, było naprawdę super. Ja sobie nie wyobrażam, co się dzieje w takim Wengen czy Adelboden, kiedy ta wielka wrzawa niesie się po tych szczytach alpejskich, ale w Szpindlu nie ma się czego wstydzić. Organizatorzy stanęli na wysokości zadania, a do tego dostosowali się wspaniale kibice i zawodniczki, które stworzyły nieprawdopodobny spektakl. To tyle na dzisiaj. Słuchajcie, jeżeli podobał Wam się ten materiał, zasubskrybujcie, polajkujcie, dajcie komentarz i do następnego. Dzięki, hej!
Nie działa mi mikrofon? Czemu mi nie działa mikrofon?
Może się rozładował?
Może.
Thank you so much. This was a piece of history, and they'll be walking around
A walka pewnie będzie zacięta. No i nie wiem, czy ja się nagrywam.
Don't forget the hashtag.
Uwaga, bo teraz nagrywam i nie machamy. Starasz się mnie trzymać w kadrze, tak, super.